<clears throat> Za mną cudowne otoczenie. Jestem w tej chwili w Arłamowie na promocji książki mojego przyjaciela Ryśka Napory, ale i też wielu przyjaciół, którzy w tej książce pisali, co bór zdarzył. To już jest druga książka. Pierwsza, bo ukazała się z tego cyklu jakby. To jest piękny album w ubiegłym roku, ale ze względu na pandemię nie mogła się odbyć promocja, więc teraz ta promocja będzie się tutaj działa w Arłamowie. Za chwilę Was zaproszę. Przedstawię moich przyjaciół, zobaczycie, jak to wygląda. Myśmy tu już byli, myśmy tu już mieli dwie promocje naszych książek Bieszczadzkie Łowy i W krainie Pstrąga Niedźwiedzia. To było chyba 3-4 lata temu. Także to miejsce nam jest znane. Tutaj dzięki przychylności pana prezesa Kubickiego było to i jest to możliwe. Także relacje przedstawię. No, Arłamów, no, miejsce przepiękne i kultowe. Kiedyś, gdy rządził tutaj pułkownik Doskoczyński, był to ośrodek rządowy, było tu wojsko, zresztą myśmy o tym pisali, robiliśmy o tym programy, a teraz to jest jeden z najpiękniejszych hoteli w Polsce, także promocja w takim miejscu robi wrażenie, ma swoje znaczenie, także na to Was bardzo serdecznie zapraszam, ale jednocześnie też jeszcze raz zapraszam do Myczkowców. Od 11 do 14 listopada robimy spotkanie w Myczkowcach. Trzecie bieszczadzkie spotkania łowieckie, tam też zobaczycie naszych przyjaciół. Bardzo serdecznie zapraszam. Cały hotel będzie do naszej dyspozycji. Sauna, spa, jacuzzi, wszystko, wszystko, co tylko sobie można zamarzyć. Oczywiście będziemy się spotykać, rozmawiać, wspominać. Także jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam. Teraz tutaj ujęcie z drugiej strony, już za plecami mam hotel. Robi wrażenie. Olbrzymia budowla, zresztą tu jest cały potężny kompleks. Nie jedni z Was na pewno tutaj byli, zwiedzali to miejsce, mieszkali w tym hotelu, ale zawsze zostaje pamięć po tych dawnych czasach, gdy tutaj właśnie rządził pułkownik Doskoczyński. Pozostało po nim bardzo dużo legend, wspomnień, czasami złych, czasami dobrych, chociaż więcej tych wspomnień jest takich negatywnych, ale jak to zawsze bywa, historia ma swoje prawa, czas pewne rzeczy weryfikuje. Okazało się, że nie wszystko, co złego pisano pułkowniku Doskoczyńskim, było naprawdę, czyli była to prawda. Wiele było w tym legend, jakichś pomówień, plotek, także no, pułkownik sam się nie może już bronić, bo już nie żyje od dawna, ale cały czas ten Arłamów jest kojarzony z jego postacią, z postacią pułkownika Doskoczyńskiego i z tymi polowaniami, które się kiedyś tutaj odbywały, a były owiane tajemnicą. I zresztą ta tajemnica jest do dziś, bo ci, którzy w tych polowaniach uczestniczyli, większość tych osób, którzy podprowadzali, no nie zdradza szczegółów i myślę, że i nigdy nie zdradzi. A tu mówiąc o Arłamowie, nie sposób nie wspomnieć, od czego się zaczęło. To jest właśnie budynek, to jest stary Arłamów. Od tego budynku to był ten taki słynny budynek rządowy, właściwie jedyny taki tutaj okazały. Krążyły legendy o jakichś tam złotych lampkach, żyrandolach, co było wierutnym kłamstwem, nie było czegoś takiego. Jak na standardy lat 70. to oczywiście były tu jakieś luksusy, ale nie był to pałac. I właśnie od tego miejsca wszystko się w Arłamowie zaczęło. To jest jeden z pierwszych budynków, który tutaj powstał i tu mieszkali ci najwięksi, którzy odwiedzali Arłamów, sam Arłamów. Tu się będzie odbywało spotkanie, to jest nowa stodoła, tam z tyłu jest stara stodoła, to myśmy tam mieli te spotkania nasze promocyjne. Tu jest nowa stodoła, no oczywiście to wszystko się rozbudowuje, także już pora, bo za chwilę się rozpocznie. Zapełnia się sala gości na promocji książki.
Bardzo serdecznie witam kolegów myśliwych na promocji albumu Co darzył Bór Ryszarda Napory. Wszystkich, to jest autor, organizator, wszystkiego dobrej zabawy życzę dla kolegów myśliwych, wszystkiego dobrego w Arłamowie.
Tu jest stoisko z książkami, czyli najnowsza książka, część druga, Co darzył Bór. Mówiliśmy już o tym. Z lewej strony jest książka, która była wydana rok temu, ale oczywiście z powodu pandemii nie mogła się odbyć promocja. I tu mamy naszą uroczą koleżankę, która będzie dzisiaj zajmować się dystrybucją tej książki.
Szanowne koleżanki, koledzy myśliwi, sympatycy łowiectwa, przyjaciele, szanowni goście. Dziękuję serdecznie, że przyjęliście zaproszenie i przybyliście dzisiaj do Arłamowa na promocję albumu poświęconego myśliwym i łowiectwu. Rzadko nadarza się taka okazja, by w jednym miejscu zebrała się tak duża grupa myśliwych z różnych regionów Polski. Dlatego tym bardziej jest mi miło i cieszę się, że będziemy mogli spędzić to popołudnie i wieczór we wspólnym gronie. Dzisiejsze spotkanie jest oczywiście poświęcone promocji albumu sygnowanego moim nazwiskiem, ale tak naprawdę to dzieło wszystkich tych, którzy w tej książce występują. Gdyby nie wasza otwartość, chęć podzielenia się wspomnieniami i doświadczeniami, gdyby nie czas poświęcony na rozmowy i nagrania, wydanie takiej publikacji nie byłyby możliwe. Tym bardziej jestem wam wdzięczny i jeszcze raz dziękuję za współpracę. Moim zamiarem nie była chęć pokazania się, lecz głębokie przekonanie, że warto utrwalać na kartach albumu wizerunki i relacje kolegów myśliwych, po to, by mieli pamiątkę i mogli czytelnikom opowiedzieć o swoich przygodach w Kniei.
Są to nie tylko powieści z polowań, lecz również z życia prywatnego i zawodowego, ukazującego stosunek do otaczającej nas rzeczywistości. Znajdujemy się dzisiaj na Pogórzu Przemyskim, w miejscu legendarnym z racji organizowanych tu niegdyś legendarnych łowów, w których uczestniczyli także wybitni myśliwi polscy oraz zagraniczni, ale też z racji piękna tego obszaru. Nie sposób nie zachwycić się też otaczającymi nas lasami, bogactwem przyrody, ale też nie sposób dostrzec wyjątkowości samego ośrodka wypoczynkowego w Arłamowie. Niewiele jest w Polsce miejsc o takim znaczeniu i tak wszechstronnej ofercie dla gości. Dziękuję więc wszystkim decydentom za możliwość zorganizowania właśnie tutaj wielkiego spotkania myśliwych i zaprzyjaźnionych z nimi osób. Szczególnie dziękuję panu Antoniemu Kubickiemu, właściciela obiektu, który od początku okazywał pomoc i serce w tymże przedsięwzięciu. Zapraszam wszystkich do rozmów, wymiany poglądów. Zapraszam na stoisko z albumami, z książkami myśliwskimi oraz o Bieszczadach. Zapraszam do biesiady przy obfitym stole. Niech ten wieczór dla każdego z obecnych będzie niezapomniany. Dziękuję, Darz Bór. Poproszę pana Antoniego Kubickiego.
Dzień dobry Państwu. Chciałem serdecznie powitać w Arłamowie na promocji albumów wszystkich panie i panów, Diany i kolegów myśliwych i życzę owocnych i wspomnień, przyjaźni, znajomości. Mamy wśród nas lekarzy, czyli jesteśmy bezpieczni w razie czego. Wszystkiego dobrego życzę i dobrej zabawy. Dziękuję bardzo.
Jesteśmy w Arłamowie, mnóstwo gości, trwają rozmowy jak zwykle. Tu nasi przyjaciele, dr Marek Dorożyński, którego już znacie, współautor naszych książek i legendarny bieszczadzki myśliwy Józek Czwarenko, w tej chwili już na emeryturze, były leśniczy do spraw łowieckich w Nadleśnictwie Bircza. Koledzy wspominają dawne czasy. Spotkamy się niebawem na naszym spotkaniu, trzecich bieszczadzkich spotkaniach łowieckich już w Myczkowcach.
Ja poluję od 81 roku i miałem to szczęście wielkie, bo mnie uczył tego fachu, bo to Oprócz tego, że jest to moja pasja, że jest to coś, co ja lubię, ponieważ urodziłem się na wsi, prowadzę małe gospodarstwo, mam 25 hektarów. Sieję buraki, sieję soję, sieję kukurydzę, sieję pszenicę i u mnie nigdy szkody nie ma, ale jest zwierzyna.
Nie mów o tych hektarach głośno, bo ci rozkułaczą.
No, jak przyjdą, będą rozkołaczać, ale to nie jest moja wina, bo mój dziadek przed wojną miał dwa młyny w Tarnopolu.
Będą mieli co? Tak.
To też nie była jego wina. I to może zostało gdzieś tam w genach przekazane, że na pewno, na pewno szacunek do ziemi, bo to jest między innymi też rodzaj patriotyzmu.
Na pewno.
Pamiętam w Krośnie, jak byłem w delegacji ze sztandarem u Ojca Świętego Jana Pawła Wielkiego, powiedział do Karnasa, delegata naszego, któremu wręczał dary od myśliwych: szanujcie polską ziemię i dbajcie o nią. I nie znam osobiście, może są tacy, którzy by nie dbali, bo tak jak tu pan mówisz, wiele mamy za paznokciami. To, że zwierzyna jest taka, czy mniej jej jest, czy te wszystkie krukowate, te wszystkie wrony, te wszystkie sroki, to pamiętam kuropatwę, pamiętam bażanta, pamiętam cietrzewia. Nie ma, zniknęło już w takim krótkim czasie. A kiedyś, jak zaczynaliśmy polować, trzeba było wykazać się z ilość drapieżników. A dzisiaj nie można do lisa strzelać, bo on przychodzi między domy, pod samochodami leży, bo jest ciepło i w śmietnikach urzęduje. I ci pseudoekolodzy mówią, że to taka biedna sarenka, nie wolno do niej strzelać. Ja od 20 lat do sarenki nie strzelam, bo kiedyś na moim polu żerowało 20 sztuk, a dzisiaj jest koza z dwoma koźlakami i jeden rogacz. A wilków jest 8 i one trawy nie jedzą.
Tu akurat nasz kolega artysta, malarz przedstawia swoje obrazy. Tu nasze stoisko. Jak zwykle pani Halina Mirczewska. No, kończy się powoli już nasze spotkanie w Arłamowie. Chciałem Was jeszcze raz bardzo serdecznie zaprosić na spotkanie, które już niebawem będzie w Myczkowcach od 11 do 14. Spotkamy się też z bohaterami dzisiejszego wieczoru, czyli z Ryśkiem Naporą, między innymi z Gustkiem Burdą. Będzie można kupić ich najnowszą książkę, Co Bur zdarzył, także bardzo serdecznie zapraszam.
Fajna impreza jak zwykle, tutaj szczególnie w Bieszczadach. Widzicie, jak się jeszcze goście bawią, ale już trzeba wracać do domu. Sobotni wieczór, my rano wyjeżdżamy w niedzielę, także do zobaczenia w Myczkowcach. Jeszcze raz serdecznie zapraszamy, Darz Bór. Minął rok praktycznie, znowu się widzimy z Piotrem. Przyjechał nas znowu wspomóc w walce z dzikami i ochronie kukurydzy. Niestety, tak, w większości kół nie dajemy radę, pomimo tam zabezpieczeń, prądu, jakichś ogrodzeń. Nie ma sposobu, dziki się podkopują, podważają całe ogrodzenie, a także mamy ciągle problemy. No więc poprosiłem Piotra, przyjechał dzisiaj, ma 4 ogary, pójdzie sam oczywiście w kukurydzę i zobaczymy, jakie będą efekty, bo dziki są na pewno, bo znać wszędzie, ale czy coś z tego będzie? Bardzo silny wiatr jest, to też przeszkadza, bo nie będzie słychać, ale zobaczcie, kukurydza. O. Znaczy jelenie przed jeleniami żeśmy uchronili, tylko przed dzikami się, no niestety nie da się. Gdzieś tu wchodzą, no próbujemy za wszelką cenę się ratować. Także Piotr przyjechał, psy są i będziemy działać. Ja ci muszę tak do ciebie podejść z tym mikrofonem, bo inaczej nic nie nagramy. A jakie masz psy dzisiaj, Piotr?
Cztery ogary. Jedna młoda suka do nauki, no i reszta. Przepraszam, trzy ogary i gończego.
Bo ja właśnie widzę, już tu kończego widziałem, nie? <laughs> No. Ale wietrzysko jest straszne, to będzie trochę utrudniać na pewno.
No, kręci wiatr, nie?
Bo nie będzie tak słyszeć, ale zobaczymy, jakie efekty będą. Także twoja niezawodna, twoja, to jak to się, czekaj, to jest nie drilling, tak jak się mówi?
Ekspres.
Ekspres, o. Ekspres czeski, to już tutaj widzieliście, jak Piotr u nas polował z tym ekspresem. Także za chwilę rozpoczniemy. No areał nie jest tak strasznie duży.
No nie wiem, ile to jest hektarów. Ile jest?
20 parę może, no ale będziemy próbować.
20, nie?
Ja tam gdzieś z boku będę obserwował, próbuję coś nagrać, także do roboty. Psy pozakładane mają już garminy.
Tak, wszystko już przygotowane.
O, to ja muszę tak komentować, bo jest strasznie silny wiatr i nic byśmy nie nagrali. Psy się już denerwują. Strasznie silny wiatr. Piotr będzie miał bardzo trudne zadanie, bo nie słyszy, co się dzieje. Coś tam psy, coś tam głoszą.
No już powoli, powoli kończymy. Jest strasznie silny wiatr. Piotr wyszedł z kukurydzy, ale ja jeszcze chcę powiedzieć, że jak ja tutaj szedłem na ambonę, to zobaczyłem tego kozła. To jest zarżnięty kozioł gdzieś w nocy. Taka forma szóstaka, to był szóstak, tylko tu ma parostek uwalony gdzieś. Prawdopodobnie ogrodzenie, nawet na pysku ma taką ranę. Według Piotra, a widział już takie rzeczy, to jest robota wilka.
No na to wygląda, bo jest ze środka wyjedzone wszystko. No wygląda na wilka. Natomiast tak jak mówisz, no dzisiaj straszny wiatr i aż dziwne, że każda rajka wszędzie jest zbuchtowana od dzików i to świeżusieńko, a ja nie widziałem ani jednego w środku, także aż nieprawdopodobne, albo gdzieś się tak schowały, że nie byliśmy w stanie ich znaleźć, ale no nie chce mi się wierzyć, bo widziałeś na GPS-ie, że cała sieć jest...
No ale ja widziałem dzika, bo psy wygoniły pod ogrodzenie, nie? Tylko był tak jakieś 100 metrów ode mnie. Wyszedł, bo tu jest takie pół metra między kukurydzą a ogrodzeniem, ale się cofnął z powrotem, nie? Także dziki były na 100%, są tu dziki. Tylko że przy tym wietrze, no psy też są mylone, nie? Bo ten wiatr tak daje, że to myli wszystko.
Strasznie kręci w kółko, no to...
No. Jest czwarty pies, także kończymy na dzisiaj. No trochę żeśmy popracowali. Dzika żadnego się nie udało strzelić. Chociaż odstrzał Piotr ma odstrzał, miał prawo strzału, bo był sam w kukurydzy. Ja absolutnie w kukurydzę nie wchodziłem. No ale no cóż, tak bywa. No taka pogoda jest niestety. No i przy okazji żeśmy znaleźli, mamy to nieszczęście, że mamy wilki. Wy macie już dawno, tak, bo ja sądzę, że to jest robota wilka.
Na to wygląda. Na to wygląda.
Bo już tutaj to jest, tutaj ma taką, ma ranę taką, ale to się wydawało jakby pod kuli, ale to nie jest od kuli, bo ja to oglądałem.
Mhm.
To jest przez kruki wydziłane.
Aha.
Bo kruki już mu też tu załatwię, widzisz, oczodoły, a język wyrwany, zobacz.
Tak. Tak.
No. Także mamy to nieszczęście, że są wilki.
A nie widziałeś, nie oglądałeś tu tropów? Może gdzieś tu są, nawet jakbyśmy...
Wiesz co, są zadeptane jakby, wiesz, popatrz, ale to jest za sucha ziemia, wiesz. I wydaje mi się, że tu nie znajdzie się tropów. Nie ma, bo tu wiesz, tu mogły być lisy, tu było wszystko, bo to w nocy gdzieś było zrobione, bo widzisz, że to już jest zadeptane tutaj, ale kozioł jest świeży, po mięsie widać, zresztą widzisz, jak wygląda, nie? Że to jest świeże wszystko.
Tak, tak.
Także w ubiegłym roku też tutaj Piotr nam pomagał, no w tym roku, no ale no, ja dawno nie widziałem takiego wiatru.
No.
To jest coś strasznego. W ogóle przecież ty chyba nie słyszałeś nic w ogóle w środku.
Nie, nie słyszałem ani psów, jak głosiły. No wszystko się No, cały czas szum, po prostu jeden wielki szum i tylko po GPS-ie mogłem poznać, gdzie one są, bo nie było szans, żeby je usłyszeć.
Także wracamy już do domu, no jest nadzieja, że niedługo ta kukurydza będzie koszona. Co mogliśmy, to robimy, pomimo tego, że są ogrodzenia, że jest prąd, te dziki i tak wchodzą. No nie ma.
Nieprawdopodobne, to jest tak szczelnie wszystko ogrodzone, że teoretycznie nie mają prawa wejść, a tak jak mówię, no strasznie dużo tropów, nie ma rajki kukurydzy, żeby nie było śladów bytowania dzików.
Z tym, że optymistycznie, tak jak Piotr mówi, że kukurydza nie jest zniszczona, jest po prostu pobuchtowane.
Pobutowane, tak, tak. Jest bardzo mało szkód jak na taką ilość dzików.
Bo gdyby tu był jeleń, myśmy jednak te pole przed jeleniem żeśmy uchronili, bo gdyby był jelenie, to by wyglądało inaczej zupełnie.
No tak, jelenie tutaj nie wejdą, nie? A dziki gdzieś się przycisną.
No to co, wracamy, Piotr, dzięki serdeczne za pomoc i do następnego razu gdzieś się spotykamy.
Dla mnie to jest możliwość do treningu psów, także bardzo chętnie, jak tylko trzeba to.
A dla nas nieoceniona pomoc, także darz bór, wszystkiego dobrego.